Siema, witam was, witamy was na kolejnej wyprawie.
Witam.
Jak widzicie, Paweł jest ze mną, a dzisiaj znajdujemy się w ruinach pałacu w Rudniku. Jest to około Raciborza, taka, taka mała miejscowość. No jesteśmy tutaj, aby zbadać to miejsce pod kątem paranormalnym. Z historii co wam mogę powiedzieć. Miejsce to powstało prawdopodobnie pod koniec osiemnastego wieku lub na początku dziewiętnastego wieku. Tutaj są tro-, trochę zbieżne te historie, bo nie udało nam się tam tak doczytać dokładnie, który to był rok. Podaje się też datę tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy, więc to może być prawdopodobna data, kiedy powstało to miejsce. Miejsce to głównie należało do dwóch rodzin tutaj, von Marwitz na początku, później do von Selchow, nie wiem, czy dobrze wymawiam, mam nadzieję, że tak. No i w czasie wojny ta rodzina opuściła, ta ostatnia rodzina opuściła to miejsce. Po wojnie przyjął to P G R po prostu, no jak większość takich obiektów.
Mm. Jak większość tego, no.
Z tego, co mi wiadomo, z tego, co wyczytałem, obiekt ten przetrwał w miarę dobrym stanie. Dobra, obiekt ten przetrwał w miarę dobrym stanie, ale co tu należy dodać, w dwa tysiące dziewiętnastym roku zawaliła się tutaj frontowa ściana, co przypieczętowało los tego obiektu i obecnie to jest no już praktycznie ruina, no co ja mogę powiedzieć, nie?
Jakieś auto jedzie. <laughs> No. Bardzo niebezpiecznie to jest.
No i będziemy się ogólnie tutaj tylko skupiać na tym miejscu, bo tutaj nie ma co chodzić, tutaj jest wszędzie wszystko zawalone, więc e, no przechodzimy od razu do tych badań, nie?
Do badania.
No to dobra, to widzimy się na zewnątrz.
Zapraszam na film. Pokażemy, jak to wygląda.
No widzicie, tutaj, o, wam tak pokażę.
No, tu mamy takie główne wejście.
Wszystko tutaj już rozpieprzone.
Widzicie, tu,
Tu główne wejście było.
tu są takie fajne schody do góry, jak widzicie. Pięknie to wszystko wygląda. Tam na górze jeszcze taki, taki kominek jest fajny.
Ale widzicie, już, już czyści na schody.
No, ale jak widzieliście, wszystko się wali tutaj.
A my wejdziemy bankowo.
Tu ta frontowa ściana, co jest przede mną, tak cała się zawaliła.
E, tak, ja mówiłem o tym. O tym, że to w dwa tysiące dziewiętnastym roku tam wszystko właśnie się zawaliło.
Tutaj jakbym zdechł tutaj, to bym już leciał na dół, bo to jest to, co z dołu jest.
Czekaj, my tu, tutaj już nawet, tutaj już nawet ciężko będzie wejść.
No nie, nie, bo to jest to tam z dołu, co było całe, całkowicie.
Nie ma sensu, to już tak, to już wszystko tu, tu jedynie na tych schodach. Ale możemy się skupić no i tutaj na parterze kawałek, nie?
Tu jakieś takie mamy
Jeżeli ma być tutaj badanie jakieś zjawisko, to na bank będą.
komóreczka pod schodami.
No, ciekawe takie wejście.
Może ja jeszcze sztuczkę Przez tuba.
No, już, już lecimy stąd, nie? No może tutaj sprawdzę K dwa w tym miejscu.
To ja załączę tryb samolotowy. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Jeżeli tak, proszę zbliżcie się do nas. Przemówcie do nas. Mamy taką, takie urządzenie, które was usłyszy. Ja też puszczę K dwa. Tryb, tryb samolotowy mamy wszystkie urządzenia. Ja chcę jeszcze powiedzieć, że ja już tutaj byłem. To jest moje drugie tutaj po prostu drugie badanie paranormalne. Za pierwszym razem, no, były też ciekawe odpowiedzi. E, film wam się teraz wyświetli do u góry, to możecie zobaczyć mój pierwszy film, jak tutaj byłem. Dobra, wracamy do badania. Widzisz takie urządzenie z zieloną lampką. Proszę zbliż się do niego. Zbliż się do niego, a ja, ja to zobaczę. Zobaczę, że tutaj jesteś. Będzie to potwierdzeniem tego. Są tu też gdzieś domy mieszkalne. Nie wiem, myślę, że tu raczej nikt nam nie przeszkodzi. Wiadomo, jak, dom, jak budynek jest w takim stanie, jakim jest, to uderzenie.
Uderzenie.
O kurde. Uderzenie. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Powiem wam tego, to słowo mi jeszcze chyba nie padło na ghosttubie. Czy grozi mi tutaj niebezpieczeństwo? Z kim rozmawiam? Kto się do mnie teraz odezwał? Kto się do mnie odezwał? Zobaczcie, jak to tu wygląda. Tragedia, nie?
Góralem to też trzeba uważać, wiesz?
Co mówisz?
Na góralem trzeba uważać, nie? Tam część.
No, to w ogóle trzeba uważać wszędzie. <laughs> Kto się do mnie odezwał? Kim jesteś? Jak masz na imię? Ja mam na imię Paweł. Jak ty masz na imię? Uderzenie padło.
Tak?
Mm.
Ale tylko jedno na razie.
Jedno słowo, uderzenie, no.
No na Katowice nic tutaj nie ma. Tylko taki dziwny schowek. Nie wiem, czy jakaś panienka była może coś.
Zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego jest. O, patrzcie. He. Nie, nie ciekawie, nie ciekawie. O, a tu też nie wiem, co jest pod tym.
Matka.
Matka. Czyją matką jesteś? Jak masz na imię, matko? Matko, no matka. Jak masz na imię? Jak masz na imię?
To jest też dowód na to, że Ghost to nie jest jakiś tam do końca taki bajer, nie, który z losowymi słowami. To są miejsca, w których to kompletnie może nie działać.
O,
Wejdę jeszcze tutaj wyżej.
tu po niemiecku załączyłem.
Ja?
Chyba. Mm.
Poszanowanie.
Poszanowanie. My też przychodzimy tutaj z szacunkiem do ciebie. Ja mam na imię Paweł, jest ze mną kolega Dawid. Z kim rozmawiamy? Jesteś kobietą czy mężczyzną?
Być może.
Być może.
Jakby odpowiedział na twoje pytanie, to co jeszcze jest kobietą?
Tak.
Monika.
Monika. Mhm. Dziękuję, dziękuję Moniko, że odpowiedziałaś mi. Co tutaj robisz? Mieszkałaś kiedyś w tym pałacu? Co?
R E M.
Rem? Nie rozumiem, co to jest za, za słowo.
R E M to chyba jest taka faza R E M <laughs> na, dla snu.
Za rem. Dla snu. Zapytam jeszcze raz, czy mieszkałaś w tym pałacu kiedyś? Nic, cisza na razie.
Nie obawiaj się nas, przychodzimy w pokoju. Chcemy się tylko z tobą skontaktować.
Tak.
Tak.
Czyli chcesz się z nami skontaktować, tak? Słyszeliśmy, że jest tutaj Monika. Czy tak masz na imię?
Ile?
Ile?
Moniko, czy to ty do nas się odzywasz? A może ktoś inny?
Unentschieden. Przyjaciel.
Niezdecydowany.
Przyjaciel.
Po niemiecku niezdecydowany.
A, a rozumiesz nas, co mówimy do ciebie? Widzisz nas?
Pragniemy nawiązać tylko z tobą kontakt.
Może stać. Zobaczymy na S L S-ie.
Ilu was tutaj jest?
Włączymy S L S-a.
Ilu was jest?
Przejdę się tutaj.
Moniko, ty jesteś, tak? Czy jest tu ktoś jeszcze? Ktoś więcej? Spróbujmy tego Voxa tu załączyć. Może na Voxie też będzie coś jeszcze. Ty wciąż. Kto tutaj jest z nami jeszcze? Niech yy, przemówi do nas. Czy byliście mieszkańcami tutaj tego pałacu? Moniko, czy należałaś może do służby?
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt.
I zjawił
I zjawił.
Taki stary kierunki.
dla każdego.
Na każdego.
F sechs.
Kolejna część.
Hmm. Nie wiem.
Coś się zaczęło odzywać i teraz cisza.
A tam u góry było więcej, nie?
Tak.
Tak, jesteś, tak? Dalej z nami?
Jak masz na imię? Proszę przedstaw się. Czy rozumiesz nas?
M.
Znowu ten rem.
Znowu rem, no.
Albo to coś oznacza, coś innego.
Co oznacza to słowo rem?
Coś przy...
Bliższy.
Bliższy.
Bliższy, przekupiony.
Przekupiony.
Coś się zaczyna.
Zbliżasz się do nas? Podejdź do nas.
Chyba że to ja jestem bliżej. O, co to było?
Co?
Coś dupnęło? Słyszałeś to?
No, słyszałem.
Ja nie wiem, czy to nie, nie wali się budynek, ale... Albo jakieś zwierzę tam jest.
Albo ktoś rzuca tutaj.
Albo ktoś tam jest.
Na dół.
Ty na dół. Kazało ci zejść na dół.
Czy to ty byłaś? Czy to ty teraz mnie yy, próbowałaś przestraszyć? No przestraszyłaś mnie, albo przestraszyłeś. Bo tobie się to udało. Kurde, patrzcie, tak jakby coś nie chciał, żebyśmy się tam zbliżali, nie?
No, i było ten.
Wyżej.
No.
Czy to ty się zamanifestowałeś?
Wiemy, że budynek jest w złym stanie.
No tak, no nie wiadomo, czy to też wiesz, bo budynek też może być w kiepskim stanie, no. Czekaj, ja tam wezmę tego S L S-em poświecę.
Mhm. Kto tutaj z nami jest?
Nie wiem, ten budynek jest przypałowy.
Widzę cię.
O.
To fajnie, czyli o to mi chodziło. Czy... Możesz powiedzieć, jak masz na imię? Była tu jakaś Monika z nami przed chwilą. Czy to ty jesteś Monika? Kurde mać. Nie, dziwnie się <clears throat> czuję.
No, co jest?
Smutny.
Smutny. Dlaczego jesteś smutny, smutna?
Dziwnie, dziwnie na mnie tu. Patrz, patrz, lata, ptak. Widzisz, to ptak było.
Aha.
Albo co to było, co to tu lata? Nie pamiętam.
Nie wiem, to jest jakiś błąd.
No to też, czy co to jest, widzisz?
One topesz to jest chyba, wiesz? A one nic nie zrobi.
Tylko wiesz, że jestem pod ochroną. Nie można nic zrobić.
No, nic nam nie zrobi. Dlaczego jesteś smutny, smutna? Z kim rozmawiamy?
Spalony.
Spalony.
Stań w tych drzwiach przed, przed nami. Coś pipczy, ale nic nie ma. Ale nic nie ma. To jest dziwne. Zrób hałas dla nas.
Muszę na chwilę ręka, żeby mi odpoczęła, bo ja to trzymierczy jej.
Zrób dla nas hałas.
Chyba, że jeszcze idziemy do tej piwnicy tam jeszcze, ale nie wiem.
Tu?
No, to było kiedyś tutaj.
No. O, tu na wina było chyba, widzisz? Ty to zrobiłeś?
To chyba coś tu miałeś pod nogami, nie?
Nie.
To co to było? Nie wiem co to.
Ja, możliwe, no. Tak, zobaczcie, te wina. To jest taki, jakby pustaków było zrobione, nie?
Mhm. Dobra, ja odpalam tu jeszcze. Patrz, to jest. Albo tu ktoś jest też z nami. No, po niemiecku tak nie umiem, ja co nie będę mówił.
Jakiś piec jeszcze został. Nie, piec tu taki został jeszcze. Kim jesteś? Takie budki małe. Czy co to jest?
Gdzie to jest? Grzech.
Grzech, gdzie to jest?
Jakaś kotłownia tu stara.
Mm.
Nie.
Te haki tu u góry, czekajcie, no to zaraz pokażę.
O.
Nie wiem, tu jakaś rura pewnie szła.
My jesteśmy teraz w, piw w piwnicy.
Tu jest stary pies.
W piwnicy pałacu. A gdzie ty jesteś? Gdzie cię mam szukać? Gdzie jesteś?
Czemu się Vox włączył?
Stary.
Stary, tak, to jest Ameryka.
Ameryka.
A nie pojechali właściciele do Ameryki? Nie.
Nie wiem, do Niemiec chyba.
Nie, do Niemiec, do Niemiec chyba, bo oni też do Ameryki potem uciekali.
Kto jest stary? Ten budynek?
Albo on jest stary.
Albo ty jesteś stary.
No właśnie.
Czy mieszkałeś tutaj, byłeś właścicielem tych dóbr? Tego majątku?
Jeżeli miał być, to był właściciel, to ten Marwitz, nie?
Mm.
Jakiś. Bo ich tam było, nie wiem ile tam cały ten ród był, nie?
Mm.
Hmm. Ktoś tutaj się odzywa, ale cholera wie kto, nie?
Czy jest, czy jesteś właścicielem? Czy byłeś właścicielem tego pałacu?
Hmm.
Odpowiedz nam, tak lub nie. Czy byłeś właścicielem tego pałacu?
Jeszcze sprawdzę tutaj S L S-y.
Czy byłeś właścicielem tego pałacu?
Stare.
Ty, to jest stary. To samo mi powiedziało co tobie. Widzicie? Znowu to samo. Boiler. Tak, wiemy, że jest stary, ale co jest stare? To jest wszystko stare, tak. Stary pałac. Stare te urządzenia są. Wszystko tu jest stare.
O, tu jak pałacu, nie? Tutaj tu w tamtym przejściu.
Był, był ktoś?
Yy, tam.
Mnie znowu stare padało, to samo co tobie. Jak masz na imię? Przedstaw nam się.
Znowu telefon, to jest wolno.
Boiler. Przedstaw nam się, jak masz na imię? Ja mam na imię Paweł.
Czekajcie, się muszę zorganizować.
Wie heißt du?
No. Straszne. Tak to jest, jak się ma.
Palce mi już zamarzają, ci powiem.
No ja zmieniłem, bo mi już ciąży, wiesz, ta kamera tutaj.
A nie jest tak zimno na dworze, żeby znowu tak, nie wiem, bo to coś oddziałuje, co ktoś na nas
Kto tutaj z nami jest?
Dusić.
dusić.
Nie wiem.
Dusisz się?
Chyba że idziemy tam już wyżej jeszcze. Bo tutaj coś tak jakoś, nie wiem, dziwnie.
No.
Tak niezbyt.
Ciężka atmosfera, to jakoś tak już, ale padają słowa, lecz
Jest atmosfera, ale... Co to jest? Kanistry.
ciężko nawiązać kontakt taki konkretny, że tak można powiedzieć. Mam jakąś część piwnicy.
Sesja pierwsza, opuszczony pałac Rudnik. Słyszymy, że ktoś z nami tutaj się próbuje porozumiewać. E, czy mógł, mógłbyś albo mogłabyś powiedzieć, jak masz na imię? Powiedz to do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, a ciebie zarejestruję.
Przychodzimy w pokoju tutaj i chcemy tylko z tobą porozmawiać, chcemy nawiązać kontakt. Słyszymy, że ktoś tutaj ewidentnie jest. Proszę cię, powiedz coś do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, albo zrób jakiś hałas, zamanifestuj się jakoś, żebyśmy ciebie słyszeli. Jeżeli się nagrałaś bądź nagrałaś, to dziękujemy ci bardzo. Proszę pozostań tutaj, gdzie jesteś i podążaj za nami, koniec sesji.
Znowu uderzenie było.
No to samo, bo to już było uderzenie.
No.
Czekaj, jak to się znowu tu... Sesja, pier sesja pierwsza, opuszczony pałac Rudnik. Słyszymy, że ktoś z nami tutaj się próbuje porozumiewać. E, czy mógł, mógłbyś albo mogłabyś powiedzieć, jak masz na imię? Powiedz to do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, a ciebie zarejestruję. Przychodzimy w pokoju tutaj i chcemy tylko z tobą porozmawiać, chcemy nawiązać kontakt. Słyszymy, że ktoś tutaj ewidentnie jest. Proszę cię, powiedz coś do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, albo zrób jakiś hałas, zamanifestuj się jakoś, żebyśmy ciebie słyszeli. Jeżeli się nagrałaś bądź... Nie wiem, nawet chyba nic nie słyszałem.
No, nic, nic nie było chyba. W tym miejscu będę się z wami już żegnał. Jak widzieliście, były jakieś odpowiedzi. Coś mówiło uderzenie, uderzenie, może nas chciał po prostu ostrzec. Jak Dawid chodził do góry, mówi w dół, żeby nie iść. I po prostu ktoś tutaj na pewno jest, ktoś nawiedza ten tutaj ten pałac. Zresztą ta komunikacja też jest utrudniona, no. Nie wiem, podobno nie ma barier językowych. Też tego nie wiem na sto procent, czy tak jest, czy nie ma. Może tutaj jednak to była, zamieszkiwała rodzina niemiecka, więc też nie wiadomo, czy oni po polsku tak do końca e, umią, czy ta bariera jest, czy jej nie ma. E, no widzieliście, no kontakt jaki był, taki był, coś odzywało się. Jeszcze wiadomo, w, w postprodukcji jeszcze zobaczę, co tam się nagrało. Jak wam się podobał film, e, to zostawcie łapkę do góry, <clears throat> napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jak jesteś pierwszy raz na moim kanale, zasubskrybuj go, żeby nie przegapić następnych takich fajnych miejscówek i wypraw. To na razie, cześć, hej.